Się zatrzymali. Dobra, go!
Dobra, strzelaj do nich, Daniel, nara.
Wysiadają.
Zabiję.
Przyjdę, idę.
Temu wyrok skrócimy za pracę społeczną na rzecz
Jasne, jasne. Nie, nie, ja tylko sprzątam.
Ty, ja też chcę, ja też chcę, ja też chcę. No dobra.
Ja nic kurwa nie chcę od nikogo.
Kurwa, gdzie tu jest... Gdzie tu jest...
Oj kurwa, to nic nie dało. Kurwa, ślepy zaułek. Ruchacze, no nie, no nie. Przepraszam za to chuju, nie wiedziałem, z kim mam do czynienia.
Kurwa, dobra, to powodzenia w więzieniu.
On mnie zabije, no Grzegorz, on mnie zabije.
Gdzie jesteś?
No nie, no stary.
Gdzie jesteś?
No to chuj.
Czekajcie, pisiciela chcę zabić Bambo.
Przepraszam, kurwa, no to chuju. To albo... Przepraszam za to chuju, przepraszam za to chuju.
Pytanie, jedziecie na, świat na światłach i na następnym jedziecie na czerwonym? Wam się coś nie powaliło przypadkiem?
Halo, słyszycie mnie?
A do mnie coś pierdoli?
No tak. O, pięknie.
<laughs> Wojtek, co?
Na pobocze zapraszam.
Hamulec zepsuty! Wojtek, nie aż tak, kurwa. Kurwa, Wojtek za bardzo wziął do siebie, że go rozpierdalamy. Ale jedzie dalej, dobra. Przynajmniej ten Agros przejął. Jej. Wykonuj polecenia. Dajcie mi odjechać kamerem, proszę, kurwa, dajcie mi odjechać kamerem, no błagam, mam rodzinę i dzieci.
Nie, bo do ciebie celuje jeszcze osoba z tyłu, której nie widzisz w lusterku.
No i co z tego, kurwa? No daj mi odjechać, człowieku, no błagam cię. Dlaczego ty jesteś taki spokojny, kurwa? Nie patrz mi w oczy, nie patrz mi w oczy.
Ta? Patrz.
Nie patrz mi w oczy, kurwa.
Popatrzę, ściągnij okulary, ja ci popatrzę w oczy.
Nie patrz mi w oczy.
Chodź.
Jak ty jesteś, kurwa, ćwiczony do tego, to nie rób.
Przytulę cię. Przytulę cię, chodź.
Daj mi spokój, kurwa.
Będziesz spokojny.
No daj mi odjechać, kurwa, proszę cię.
Przytulę cię.
No daj mi pozwolenie, błagam.
Przytulę cię.
No daj mi pozwolenie, żeby odjechać.
Przytulę cię.
No błagam cię, kurwa.
Przytulę cię.
Jaki ty jesteś spokojny, kurwa.
Przytulę cię. Chodź, przytulę cię.
Nie, kurwa, nie.
Przytulę cię.
Spokojnie, wszystko będzie dobrze.
No daj mi odjechać, nie, kurwa.
Będzie dobrze wszystko.
Nie mam pleców, kłamałeś mnie, kurwa.
Masz.
Jesteś zwykłym kłamcą, kurwa.
Przytulę cię. Przytulę cię.
A jak Pan Jezus powiedział?
Jesteś, kurwa, kłamcą w dodatku, kurwa, puść mnie, nie mam pleców.
Zajebali tego kamera!
No. <laughs> Czemu odjechał Hammer?
Odjeżdża stąd, odjeżdża stąd, w tym momencie odjeżdża.
Nie mam samochodu, chciałbym odjechać. Nie mam samochodu. Puść mnie!
Na spokojnie, na spokojnie, dam ci uciec.
No nie wiem, kurwa.
Tylko opuść broń.
No nie wiem, kurwa.
Dam ci uciec.
Puść mnie, kurwa! Nie wykręcaj mi żadnych rąk, skurwysynu!
Dam ci uciec.
Ugh.
Ej, co jest? Yy.
Chuj ci w dupę, nie szanuję życia, Kartik.
Powtórzyć.
Nie spoufalasz się z wrogiem, co?
Nie. A jak tam u pana?
A, super, super.
No.
Szykuj trumnę, <laughs>
A, że pan taki nie
Tak, szykuj trumnę już. Już po ciebie jedziemy z chłopakami.
No, spokojnie.
Nie, już się nie ma. Już wsiadaj.
no, Spokojnie.
Przygotuj kluczyki do kajdanek.
Tak będzie.
Już masz dług na siebie brany w Holandii.
Dobra, sorry, nie chciałem.
No, żebyś kurczę wiedział, że sorry będziesz mówił. Będziesz mówił, dobrze proszę pana, już odkuwam proszę pana. <laughs> No i chuj, tak już jest serc. Ale będę na waszych zwłokach tańczył salsę. e, widzisz?
Coś, panie babo?
Wi widzisz zachód słońca? Już się módl. Paciorek znów. O, widzisz? Paciorek znów. Już, paciorek znów.
<laughs> To ja se... Kurwa, chłopaki. O. Kurwa, chłopaki. Ja pierdolę. O.
Przecież mnie wybuchli tylko.
O,
Ja świry. Prawie szybko.
Nie zdążyli paciorka. Krzysztof Paciorek. Pu- opuść kiwerkę, opuść, ej, ej.
Ej, ale co oni tam robią, ej?
O kurwa, ale slajd. Ale skater młody, ale wysiadł fajnie.
Podaj się, podaj się, podaj się.
Ale zajebiście skater.
Wysiadać, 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 już, już.
Stoisz, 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 ładnie, stoisz, stoisz.
Jestem za tobą, jestem za tobą, sombrero.
Ale oni... Zamknij mordę, oni mają tych zakładników.
A ty cichutko, ty cichutko.
Ale
Plecy, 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 plecy.
To, to nie dorabiaj w martwych, żeby jeszcze motor ukradł.
Ty, na, nas jest trzech, motory są trzy. Dawajcie, dawajcie, chowaj szafę, chowaj szafę.
Kurwa raz.
Spokojnie, no spokojnie.
No, Dobrze, rączki, nic nie zrobimy.
Dobra, panowie, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie,
Już, stój, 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 stój. Przygłupie. Głupku, przepraszam, nie chciałem cię obrazić.
Misie kolorowe kwiatki, kochanie.
Zakuj go, zakuj go.
Przepraszamy za niego.
Przepraszam, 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 przepraszam.
I pomóżcie nam, jesteśmy porywani.
Co się dzieje?
Pomocy.
Ty wybiegł z banku.
Kuźwa.
Pomocy policjanci.
Dobra.
To wychodzimy wszyscy.
Pomocy, pomocy!
Pomocy, pomocy!
Policja, pomocy!
Pomocy!
Stoję, stoję, stoję.
Poddaję się!
Poddaję się, nie idę, nie idę.
Poddaję się.
Nie idę, Idę.
Nie, no.
Poddaję się.
Dzieje? E.
Pomoc, pomocy policja!
Co tu się dzieje?
Do środka, nie
Do środka, kurwa, idziesz do środka, bo cię odkurwię do środka.
jest?
Jezu, ale ty
środka masz wejść.
Poddaj się, rzuć broń!
Dziesięciu na pięciu, pomocy!
Do środka, zakładnik, do środka.
Zostaw, rzuć broń.
Puszczasz ludzi, puszczasz ludzi, kładziesz się na ziemi.
Nikogo nie puszczam.
Puszczasz ludzi, kładziesz się na ziemi.
Do środka właśnie.
Jesteście otoczeni.
Zakładnika mam.
Puszczasz ludzi, kładziesz się na ziemi.
Jesteście otoczeni z trzech stron.
Odjebie.
Zostawcie zakładników i opuśćcie broń i się poddajcie.
Pięć sekund.
Jesteście otoczeni, macie chwilę, żeby ich odpuścić.
A ten stoi i patrzy to jak szpak w pizdę. Co jest?
Ten kolejny, ty, w, w kapeluszu.
Odbiegnij stąd.
Jezus.
Obróć się. Plecami do mnie się obróć, to cię
Stoję, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
spierdalać stąd.
Oj, gangster, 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 gangster.
Gangster.